Yo!
Yo, zaczynamy podstawowy poradnik o trikach, których możecie nauczyć się przy swojej pierwszej wizycie na parku trampolin. Zaczynamy od podstawowych wyskoków. Warto napiąć mięśnie brzucha, żeby sobie skakać jak najwyżej. Jeżeli dobrze się rozgrzaliśmy, bo pamiętajcie, że rozgrzewka jest na pierwszym miejscu zawsze, możemy zacząć przechodzić do pozycji niskiej, czyli na przykład upadać na kolana. Pilnujemy prostych pleców i napiętego brzucha i lądujemy sobie na kolana. Co jeszcze, panie instruktorze?
Daj mi. Trzymaj, mój kamerzysto. Witajcie! Lecimy z drugim krokiem, który możecie zrobić jako początkujący na trampolinach. Także skaczemy i upadałem na pośladki. Pyk, pyk. Jeszcze raz.
Elegancko.
Pyk, pyk, pyk. Polecam mieć długie spodnie, wtedy nam się nic nie stanie na pewno.
Nie róbcie tego w domu na panelach.
Dokładnie. Na panelach nie polecam. Ok, lecimy teraz z następnym tematem, czyli kręcenie się. Takie, ja zaprezentuję teraz. Pyk. I wstajemy. Później możemy tak w kółko się kręcić generalnie.
Pięknie. Pięknie. Elegancko.
Tak, jak już to mamy opanowane, to możemy nogi przerzucać dołem. Czyli
Pięknie.
dobrze.
Możecie też osobny poradnik a propos skakania zobaczyć tutaj.
Tak jest. Tu. Teraz przejdźmy do, do skoku na plecy.
Okej.
Jesteśmy nisko. Tak? I skaczemy delikatnie na plecy. Tak, żeby się przyzwyczaić. I jeszcze raz pokażę. Nisko. I na plecy.
Pięknie. Jak piłeczka.
Później zwiększamy poprzeczkę, tak? Jesteśmy na przykucu i na plecy. I staramy się wejść na nogi.
Super. Super ćwiczenie, żebyście wzmocnili swoje mięśnie i przyzwyczaili się do ruchu na trampolinach.
Tak jest. Tak jest. Oczywiście najlepszym ćwiczeniem jest jak najlepiej skoordynować to. Czyli wchodzimy sobie na trampolinę i po prostu skaczemy na nią. Tak. Ręce i nogi w górę.
I pięknie.
Tyle w sumie.
Tyle. Do następnego.